Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Nie mogę spóźnić się.
Powolutku, bardzo powoli.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Przyjmij dzisiaj nasze dary, weź serduszko, weź ofiary.
Witaj, dzieciąteczko, my śladów nie mamy, ślij pokłony, które ci składamy.
Oto bochen chleba i słodkie kołacze, niechaj mały Jezus głodu nam nie płacze. I przyniosłem jabłuszka słodkie i rumiane.
A ja niosę czupagę i grzybowy wianek. Te grzyby do barszczu niosę po kolędzie. Na Wigilię jak znalazł, barszcz z grzybami będzie.
O Wigilię, kochani, to wy się nie trapcie. Będzie wszystko jak trzeba. Macie przecież
babcię!
Będzie barszcz z uszkami, w uszkach będą grzyby, będzie ryba. Wigilia nieważna bez ryby. Kluski z makiem też będą. Zrobię michę klusek. Garścianka się położy pod białym obrusem, a przy stole jak trzeba wolne miejsce będzie.
O, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie, idą w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie. Hej, pasterze, zróbmy miejsce dla zamorskich króli. Dziecię Boże wszystkich przyjmie, każdego przytuli.